Benvenuti a tutti, possiamo cominciare con le domande. Direi che può bastare.
Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Lorenzo Pellegrini. Piłka znajduje Dybalę. Dybala, szansa! Mamy pierwszą bramkę! To tylko rozkręci nam emocje.
Ospite con il numero dieci Cristiano Ronaldo.
Prowadzą zatem jeden do zera. Jest szansa, uderza! To nie miało prawa zaskoczyć Martineza. Piłka znajduje Dybalę. Czy mu się uda? Bramka! Kolejna dzisiaj w wykonaniu tego zawodnika. Dla obrony rywali jest dzisiaj nie do zatrzymania. dwa do zera. Gramy dalej. Dobra piłka, może być niebezpiecznie. Dobre ustawienie w defensywie to połowa sukcesu. Znowu są przy piłce. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Z piłką teraz Sané. Ma teraz szansę. Proszę Państwa, piłka w siatce. Trzecia bramka, mamy hat-tricka. W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. Nie najlepszy strzał głową, łatwo pada łupem bramkarza.
Dla golkipera tej klasy to musiała być kaszka z mlekiem.
Podręcznikowa gra w defensywie, brawo! Piotr Zieliński. I podanie do Sané. Sané może strzelać. To bitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale po... rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Skutecznie zablokowana ta centra. Aleksiej Miranczuk. Miranczuk. Świetnie zagrał, będzie groźnie. Wybija, ale ciągle jest groźnie. Jednak nie, słyszymy gwizdek, chorągiewka w górze. Mogą odetchnąć z ulgą. Zablokowana teraz próba strzału. Dobra teraz obrona bramkarza. Krótkie rozegranie spod chorągiewki. Ale zagrożenie wciąż jest duże. Wow, a skąd on tam się wziął? Uratował zespół przed najgorszym. Mogą tu teraz groźnie skontrować.
Piłkę ma Kingsley Coman. No, to zapowiadało się całkiem groźnie, ale od czego jest bramkarz? Pokazał klasę tą interwencją. Niebywałe! Znowu piłka w siatce! Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja. Niesamowite lanie spuszczają tutaj bezradnym rywalom. Ciekawe, czy to już jest koniec strzelania w tym meczu. Zima. Vlasic ma piłkę. Oj, proszę! Udana interwencja przy dośrodkowaniu. Mamy sygnał, że na innym stadionie sędzia podyktował jedenastkę. Czy tak było?
Tak, był rzut karny dla Lecce. Udało się strzelić.
Brawo! Podręcznikowa wręcz interwencja. Dobrze, że kontrolował lot piłki, bo tam już ktoś by się znalazł do ewentualnej dobitki. Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. I to Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Coman ma teraz piłkę. Przy piłce Dybala. Tym razem nic z tego. Piotr Zieliński. Może być zaraz groźnie. Proszę Państwa, pierwszy gol meczu za nami.
Segnato la formazione di casa con il numero Nicolò Zaniolo.
Szybko poszło. No to mamy jeden do zera. Aj, dobry to był pomysł. Niewiele zabrakło, ale piłka poza boiskiem. Niedokładnie, przejmują piłkę. Rozwija się akcja, bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. I co? I dośrodkowanie nie dochodzi celu. Cudowna piłka, spójrzmy. Odważne to wyjście, ale decyzja okazała się być słuszną.
Tak, takie wyjścia często kończą się rzutem karnym, ale ta interwencja była czyściutka.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Udany odbiór piłki, ale ta wyszła na rzut rożny. Szybkie wykonanie, mamy krótkie rozegranie. Wyczuł intencję, blokuje. Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Czy mu się uda? Tak, proszę bardzo! Trafia po raz drugi! On jest dzisiaj po prostu nie do zatrzymania! Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu.
Ale jest pierwszy przy piłce. Co zrobi? Gol! Drużyna potrzebowała tej bramki jak powietrza. Proszę Państwa, łapią kontakt. Jeszcze mają czas na wyrównanie. Dybala, szansa. Wspaniała interwencja. To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki.
Nie rezygnują z doprowadzenia do remisu, to jasne, ale szanują piłkę, rozważnie konstruują akcję. Czy będzie z tego remis? Było groźnie, ale nikt nie zdołał przeciąć tego dośrodkowania. Mają teraz dobrą okazję na kontratak. Teraz, czy dobrze to wykończy? Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Wciąż mogą to zremisować, ale blisko do końca. To może być ostatnia okazja. Cristante. Nicolo Zaniolo. Uwaga, okazja! Gol! Trzeci gol w tym spotkaniu! Co za forma! Sędzia gwi...
Europa League właśnie się rozpoczął. Borja Iglesias. William Carvalho. Decyduje się na indywidualny rajd. Proszę Państwa! Gol! Czy to oznacza rozpoczęcie festiwalu strzeleckiego?
Ha segnato la Juventus con il numero sette, Juanmi.
No to mamy jeden do zera. I podanie do Sané. Piłka do Cristiano Ronaldo. To mogła, wręcz powinna być bramka. Daleko dogrywa w pole karne. Pewnie, łatwo obroniony ten strzał.
Strzelać głową to trzeba z głową, tak to nikogo nie zaskoczy.
Ależ poszedł na przebój. Carvalho dostał piłkę. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. Piłka znajduje Dybalę. Ależ teraz kapitalny timing w obronie. Okazja teraz przed Dybalą. Sarr. Prosto do nogi, ale nie tam, gdzie trzeba.
Iglesias teraz z piłką. Proszę Państwa, bramka! Powiększają przewagę. Nie ma chyba wątpliwości, kto tu jest dzisiaj lepszy. Na razie dwa zero. To Sara. Niedokładne teraz podanie. Zaczęliśmy drugą połowę pierwszego spotkania fazy grupowej tegorocznej UEFA Europa League. Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Oto z piłką. Piękna parada, ależ teraz Martinez pofrunął. Piłka w grze. Krótkie rozegranie. Tak, proszę Państwa, kolejne trafienie. Mamy trzy bramki przewagi. Zrobił nam się mecz do jednej bramki, choć można też powiedzieć, że bramek mamy tutaj multum. Co teraz zrobi Leroy Sané? Jak on to obronił? Doskonała reakcja. Mocne wejście, ale czyste. William Carvalho ma piłkę. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Piłkę ma Zaniolo. Sané teraz z piłką. Nieudane podanie i przechwyt. Ma przed sobą sporo miejsca. Może zaatakować skrzydłem. O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie. Do bramki niedaleko. Nici z tej akcji. Out dla drużyny przeciwnej. I mamy gola, proszę Państwa! To jego drugie trafienie w tym spotkaniu. Ależ nam się rozstrzelał! W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte. Wyłapana piłka po tym strzale.
Nie było tu większego zagrożenia. Piłka prosto w ręce.
Piłka poza boiskiem, rzut rożny. To nie było skuteczne wybicie. No i po koniec meczu. Nie udało się.